Nie lękajcie się. Na tych słowach święty Jan Paweł II Wielki oparł cały swój pontyfikat. Był tym słowom wierny do końca. To papieskie nie lękajcie się obaliło komunizm, zburzyło niejeden mur, otworzyło nasze granice, wprowadziło nas do europejskiej rodziny i dało poczucie godności oraz nadziei na lepsze życie. To papieskie nie lękajcie się dawało wiarę i nadzieję wszystkim, niezależnie od poglądów i wyznawanej wiary. Dawało i daje odwagę do podejmowania odważnych wyzwań. Wpatrzeni i wsłuchani w jego nauczanie, jesteśmy dumni, że święty Jan Paweł II Wielki jest patronem województwa małopolskiego, powiatu tatrzańskiego, Kalwarii Zebrzydowskiej, Zakliczyna, Wadowic, ale także wielu instytucji i organizacji, także obecnego tutaj z nami Związku Podhalan. Niech usłyszy to cała Polska i świat. Sprzeciwiamy się podważaniu świętości życia i nauczania papieża Polaka. Nie ma zgody na manipulacje i wzbudzanie agresji wobec miejsc kultu świętego Jana Pawła II Wielkiego. Wzywamy wszystkich do poszanowania godności i dobrego imienia naszego świętego patrona. Po przeszło 25 latach stajemy tutaj jako mieszkańcy małopolskiej ziemi, jako dziedzice duchowego testamentu Ojca Świętego. To właśnie tutaj, w tym miejscu, pod Wielką Krokwią, 6 czerwca 1997 roku wybrzmiały słowa: na was zawsze można liczyć, które tak mocno zakorzeniły się w naszych sercach. Stajemy dzisiaj wspólnie, aby dać temu świadectwo.
Po 25 latach przypominamy słowa hołdu górali polskich. Przyrzekamy, jak ten krzyż na Giewoncie, mocno trwać w wierze i tradycji. Święty Janie Pawle II Wielki, nie lękamy się.